Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się kolejny raz, by usłyszeć Ewangelię, którą Kościół przygotował dla nas. I zacznijmy od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, byś Ty prowadził nas w tym czasie, w tym czasie rozważania słowa, które Bóg przygotował z taką miłością dla każdego z nas. I prosimy, byśmy mogli usłyszeć to słowo i według tego słowa żyć i zmienić nasze życie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zszedł z nimi na dół i zatrzymał się na równinie. Był tam wielki tłum jego uczniów oraz mnóstwo ludzi z całej Judei i z Jeruzalem, z wybrzeża Tyru i Sydonu. A on spojrzał na swoich uczniów i mówił: Szczęśliwi ubodzy, ponieważ wasze jest Królestwo Boże. Szczęśliwi, którzy teraz jesteście głodni, ponieważ będziecie nasyceni. Szczęśliwi, którzy teraz płaczecie, ponieważ śmiać się będziecie. Jesteście szczęśliwi, gdy ludzie was nienawidzą, gdy was wykluczają spośród siebie, gdy was znieważają i pozbawiają dobrego imienia z powodu Syna Człowieczego. Cieszcie się i skaczcie z radości w tym dniu, ponieważ wielka jest wasza zapłata w niebie. Tak samo przecież ich przodkowie czynili prorokom. Biada wam natomiast, bogacze, ponieważ już odbieracie swoją pociechę. Biada wam, którzy teraz jesteście syci, ponieważ będziecie głodni. Biada wam, którzy teraz się śmiejecie, ponieważ będziecie się smucić i płakać. Biada wam, gdy wszyscy ludzie będą was chwalić. Tak samo przecież ich przodkowie czynili fałszywym prorokom. Dzisiejsza liturgia słowa jest bardzo bogata i jak zwykle jest bardzo związana między sobą. Kiedy popatrzymy na pierwsze czytanie, które mamy dzisiaj z księgi proroka Jeremiasza, i Jeremiasz, i Psalm pierwszy będą mówić praktycznie o tych samych rzeczach. I Ewangelia jest jakby przedłużeniem tego, co dla nas może być szczęściem i co dla nas jest przekleństwem, albo może stworzyć sytuację zagrożenia, albo jak Jezus mówi, biada.
Jest bardzo ciekawe, kiedy my popatrzymy troszkę głębiej i zrobimy takie porównanie pierwszego czytania i psalmu, to Jeremiasz najpierw mówi o przekleństwach, a dopiero później ktoś się może uważać za człowieka szczęśliwego. I psalm pierwszy jest na odwrót. My wiemy dobrze, że to wszystko, co możemy żyć, możemy przeżywać i jak chcemy żyć, możemy być z Bogiem lub bez Boga. I pierwsze czytanie i psalm bardzo jasno nam o tym mówią. Tak samo święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, on mówi o tym, jak jest ważna wiara w zmartwychwstanie Chrystusa. I też pyta się, co tak naprawdę znaczy to dla nas. Czy my naprawdę wierzymy w to? I Łukasz, idąc za tą samą intuicją z Księgi Jeremiasza i pierwszego psalmu, widzimy, że to jest moment, kiedy spotykamy Jezusa, który schodzi na dół, schodzi na równinę. Chwilę przedtem widzimy, kiedy On się modli, modli do Boga Ojca. To jest moment troszkę podobny, jak uczynił Mojżesz też. Niektórzy komentatorzy o tym wspominają, że jest czas, kiedy On spędził z Bogiem i później zaczyna nauczać. I Jezus właśnie jest w tym momencie, kiedy po wyborze uczniów schodzi razem z nimi i na dole jest wielki tłum. I Jezus zaczyna mówić, jakich uczniów chce Jego Ojciec, jakich uczniów chce nasz Bóg. I możemy zobaczyć, że jest to pewien paradoks tego, jakich uczniów Bóg oczekuje. Jak tak żyć? Jak stać się takim uczniem? Jezus dzisiaj próbuje nam tłumaczyć. Widzimy z samego tekstu, że uczynić coś, co jest bardzo często wbrew naszej naturze, tak naprawdę nie jest proste. Żeby żyć Ewangelią, naprawdę trzeba mieć łaskę. I dzisiejsza Ewangelia tak naprawdę zaprasza mnie i Ciebie, żebyśmy zrobili ten wybór. Żebyśmy potrafili wybrać, czego tak naprawdę ja chcę. Czy ja sam, sama chcę dbać o swoje życie, szukać, co jest dobre dla mnie, tak naprawdę, albo pozwolić Bogu, który mnie prowadzi. I dlatego ten dzisiejszy fragment jest taki kontrowersyjny, możemy powiedzieć, ponieważ chce od nas czegoś, co po ludzku tak naprawdę jest bardzo trudne, co po ludzku może bardziej możemy powiedzieć, po prostu odpychać nas. Nikt z nas nie chce być głodnym, nikt z nas nie chce płakać, nikt z nas nie chce być nienawidzonym przez innych. Ale my wiemy, że tak naprawdę to wszystko, co tutaj jest, to są pewne realia naszego życia. I to jest bardzo ważne pytanie dzisiaj. Co ja chcę z tym uczynić? W jaki sposób ja przeżywam dzisiaj moje życie? I my możemy pytać nas bardzo dużo i myśleć, dlaczego tak jest, a nie inaczej w moim życiu? Dlaczego dzisiaj tak dużo z nas może być bez Boga? Dlaczego? Słowo Boże mówi bardzo jasno. Ten jest szczęśliwy, który jest blisko Boga. I kto nie jest z Bogiem, jest smutnym. I naprawdę Słowo Boże jest bardzo, bardzo mocno o tym mówi. Tylko my nie wierzymy w to. Tak naprawdę gdzieś głęboko w każdym z nas nie wierzymy. Kiedy przychodzą trudne sytuacje, zamiast tego, żeby wrócić do tych słów, żeby popatrzeć na przykład na krzyż, żeby pomyśleć o tym, my wolimy zrobić inaczej. My wolimy wybrać coś, radząc się kogoś, kto bardzo często nie będzie nam pokazywać drogi, która może prowadzić nas do Boga, a który będzie pokazywać nam drogę, która jest bez Boga. To, co dzisiaj zaczynamy widzieć coraz bardziej w naszym świecie. Kiedy się tak dużo mówi o szczęściu, ale to pojęcie szczęścia, które my spotykamy bardzo często w świecie, kiedy ktoś jest szczęśliwy, ale przez nieszczęście innej osoby, gdzieś głęboko w naszym sumieniu my wiemy, że to nie jest tak i jest to źle, ale się zgadzamy. Jakby zamykamy nasze serce, nasze oczy na tę sytuację. I zapraszam Was i mnie, byśmy ten dzień mogli się zatrzymać jeszcze bardziej i zobaczyć, czy chcę należeć do uczniów Jezusa. Mimo takich wymagań, mimo trudów, które będą nas spotykać, mimo tego, kiedy będą nas nienawidzić, mimo tego, kiedy nasze imię nie będzie mówione z miłością, szacunkiem, ponieważ ostatnia biada, gdy wszyscy ludzie będą was chwalić. Czego my tak naprawdę szukamy? Czyjej chwały? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.